Czy wiecie, jak działa kurtyna powietrzna i jakie są korzyści z jej użytkowania? Ja nazywam się Maciej Dunajski i jestem product managerem w firmie FLOWAIR. Mówiąc w skrócie, jest to urządzenie wytwarzające barierę oddzielającą pomieszczenie od warunków zewnętrznych. Jak te niewidzialne drzwi działają w rzeczywistości, pokażę Wam na bazie naszego doświadczenia przeprowadzonego w laboratorium. Jak widzicie, znajdujemy się w naszym laboratorium. Za chwilę zostaną otwarte drzwi. Kolor niebieski oznacza warunki zewnętrzne. Jest to powietrze wychłodzone, które zaczyna nam wpadać do pomieszczenia. Jak widzicie, duże ilości tego chłodu migrują w dolnych częściach otworu drzwiowego. Po chwili podejdę do urządzenia i wyłączę kurtynę przyciskiem. Powstająca żółta struga oddziela nam środowiska o dwóch temperaturach. Chłód został natychmiastowo odcięty od naszego pomieszczenia, dzięki czemu nie wychładzamy go ponownie, a zabezpieczamy barierą powietrzną wytworzoną przez kurtynę Slim. W drugim doświadczeniu pokażę Wam, jak kurtyna poradzi sobie z zanieczyszczeniami. Na tą potrzebę przygotowałem maszynę z dymem. Jak widzicie, również w tym przypadku kurtyna poradziła sobie z zanieczyszczeniami. Jaki z tego wniosek? Jest to odpowiedni partner Twojego biznesu. Obniży Twoje rachunki, jak i również spełni przepisy sanepidowskie.